Dzień dobry. A jak pięknie tu pachnie u pani. Świeże pieczywo? Tak, wszystko świeżutkie i jeszcze ciepłe. Na moje oko to wczorajsze, ale niech pani będzie. A te bułeczki to jakie ma pani? Takie mięciutkie czy zeschnięte? No mięciutkie chyba. One dopiero co z pieca wyszły. No nie przekonała mnie pani. Można samemu sprawdzić? Raczej nie. To podziękuję. Dwa chleby będą. Te większe, mam dużo w rodzinie. A te jagodzianki, to one z czym są? No nie wiem, może z jabłkiem? Z jabłuszkiem, tak? Mhm, to nie. Pączek z różą. To gdzie jest ta róża? To jest z nadzieniem różanym, w sensie jest włożone w pączka. Ale cudactwo. To nie. To może będzie tak, ten jeden duży pączek z tym kajmanem i może donut z lukierem. Coś jeszcze będzie dla pani? Nie. 39,99. Zapłacę z 40, ale od razu mówię, nie może być pani winna grosika. Proszę o resztę. Proszę bardzo.